Dzień dobry, witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia 31 lipca. Dziś mamy środę. Robimy kartę Rady Dnia z Tarota, wiadomość od Waszej osoby i Wasze tak lub nie, czyli zadajemy sobie w głowie pytanie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie i wybieramy jeden kryształ. Możecie zadać do 3 pytań i dopasować sobie kryształy. Kolejność jak zawsze od barana do ryb, kolejność astrologiczna możecie śmiało przewijać do kolejności Waszego znaku. Wczoraj wrzuciłam ryby, jeśli chodzi o rozkład partnerski na sierpień. Zostało mi chyba jeszcze 6 albo 5 znaków. Będą powolutku wpadać. To co? Myślę, że możemy zaczynać. Klasycznie od barana. Co mamy dla barana na dziś? Koło fortuny. Wow, wow, wow. Spodziewajcie się, że dzisiaj pewne sprawy mogą mieć obrót o 180 stopni. Bardzo dawno nie widziałam tej karty w tej talii, a używam tej talii codziennie od kilku miesięcy. Także coś dużego się tutaj może zadziać. Koło fortuny to znaki stałe: lew, byk, skorpion, wodnik. Karta koła fortuny prosi, aby iść z prądem. Teraz jest olimpiada i tak sobie oglądam czasem. I wiecie, jak są spływy kajakowe, akurat nie wiem, czy tam, wiem, że jest, na kajaki chyba nie na spływach, ale wiem, że tam jest wioślarstwo. To płyniemy tak, jak nurt nas poniesie. My próbujemy zachować po prostu równowagę. Ja sobie zawsze wyobrażam ten spływ kajakowy, że spływamy z tego wodospadu i już nie mamy wyjścia. Musimy tylko zachować równowagę. No nie zawrócimy teraz. Zatem koło fortuny mówi, że dzisiaj nie zmienicie biegu wydarzeń, ale możecie, że tak powiem, fantastycznie zachować równowagę w tym, co się dzieje i przejść najlepszą drogą. A tutaj jest napisane: ufam wszystkiemu, co przynosi mi wszechświat. Zatem dzisiaj mogą być jakieś niespodzianki. Z kołem fortuny możecie być zdziwieni, że sprawy zupełnie nie idą po waszej myśli, ale zauważyłam, że z kołem fortuny po jakimś czasie dopiero my widzimy, że sprawy posunęły się w o wiele lepszym kierunku niż zakładaliśmy. Wasze plany dzisiaj mogą być bardzo ruchome. No widać, że bardzo zmienia się energia u barana. W którą stronę jeszcze nie wiemy, najczęściej naprawdę o 180 stopni. No ale my gdzieś tam na końcu będziemy widzieć, że to dobrze. Jeżeli są jakieś przeciwności losu, to Wy spokojnie sobie z nich wypłyniecie. Balansujcie dobrze, nie zawracajcie, idźcie z prądem, ufajcie temu, co wszechświat Wam przyniesie, a będzie ok. A mogą być niespodzianki, naprawdę. Wiadomość od Waszej osoby. Jesteśmy kimś więcej niż chciałbym przyznać. Byk. Król mieczy, wodnik zodiakalny dzisiaj może rysować się w Waszej energii jako osoba z wpływem na Was. Król mieczy jednak najczęściej jest to jakiś urzędnik, albo lekarz, albo prawnik, notariusz, czyli być może coś trzeba będzie dzisiaj załatwić i tutaj jakby wesprzeć się działaniem profesjonalisty, specjalisty w tej danej dziedzinie. Kogoś, kto ma wiedzę naukową najczęściej, więc może czas skoczyć jednak do tego lekarza, nie? Słuchajcie, z Królem Mieczy też mam taką informację, że jeżeli nie chodzi o osoby w otoczeniu specjalistów i tak dalej, to tutaj dzisiaj należy zaufać sobie, że jesteście w stanie podjąć mądre, strategiczne, przemyślane, logiczne, opierające się na wiedzy, nauce, faktach decyzje. Bo dzisiaj należy wykazać się po prostu wiedzą. Jeżeli jest jakaś dyskusja, nikogo nie interesują puste słowa. Trzeba mieć fakty, wyliczać na palcach po prostu paragrafy wręcz. Więc dzisiaj wiedza jest kluczowa. Można powiedzieć, że to, czekajcie, to jest klucz do potęgi, wiedza. No, więc proszę dzisiaj wesprzeć się jednak specjalistą, jeżeli gdzieś Wam tej wiedzy brakuje, bo to naprawdę często są takie bardzo ważne sprawy, które trzeba wystudiować, nie? No to ja nie jestem prawnikiem, no nie doradzę Wam. O, jeżeli ktoś jest prawnikiem, super, no albo lekarzem. No ale posiłkujcie się wiedzą osób, które są specjalistami dziś. Być może czeka Was też jakaś bardzo ważna rozmowa. I znowu, rozmowa na poziomie musi być, ale dzisiaj przemyślane decyzje logiczne. Wiadomość od Waszej osoby: wiem więcej niż myślisz. Bliźnięta. Głupiec. Ostatnio ta karta pojawia się często u Was, co ja bym powiedziała, że jest trochę przestrogą w takim razie, żeby nie zachować się bezmyślnie. Bo karta głupca, ona jest fajna, pozytywna. To jest karta, która mówi, masz szansę zrobić coś po raz pierwszy, wchodzisz w jakieś zupełnie nowe doświadczenie, nie oceniaj, dopóki nie spróbujesz, zaryzykuj, wskocz w nieznane dziś. Fantastycznie. Niektórzy, może ciąża w rodzinie, w otoczeniu, może Wy jeszcze nie wiecie, no może być i tak. Może ktoś chce zaadoptować zwierzaka, może pojawi się ktoś nowy w gronie przyjaciół rodziny. Super. Ale jeżeli ta karta pojawia się któryś raz na przestrzeni tygodnia, no teraz nie wiem, w jakim czasie ona się u Was pojawiła, no to ja przestrzegam, żeby uważać, żeby nie zachować się nieodpowiedzialnie, żeby starać się jednak wyciągać wnioski z doświadczeń, żeby gdzieś tam reagować na ten feedback z otoczenia. Jeżeli ktoś Wam mówi, że robicie głupotę któryś raz, no to trzeba zrobić krok wstecz i się już zastanowić, nie? Ale tutaj jest takie fajne przesłanie, że jesteście zawsze prowadzeni i chronieni na swojej ścieżce życiowej, żeby nie bać się, żeby ryzykować. Ale tak jak mówię, no nie robić drugi raz tej samej głupoty, po prostu uczcie się na doświadczeniu swoim. Baran dla niektórych tutaj może rysować się w energii. Okej, wiadomość od Waszej osoby. O, ktoś tutaj wybiera siebie, bo jest napisane, potrzebuje skupić się na uleczeniu siebie. Czyli już nie na tej relacji, tylko chce uleczyć siebie. Okej, rak na dziś. Piątka kielichów. Raczki. Piątka kielichów jest taką kartą... Powiedziałabym tak, jeżeli dręczą Was jakieś emocje, jakiś smutek się pojawia, jeżeli gdzieś jest jakiś zawód, nieprzepracowane emocje z przeszłości nawet, pojawia się jakiś żal, który się dobija, pozwólcie sobie to poczuć.
Bo tu jest napisane, ruszę przed siebie, kiedy czas będzie właściwy i z piątką kielichów może trzeba trochę porozdrapywać dawne rany, może trzeba gdzieś tam uleczyć te rany i pozwolić sobie na ten ból, który był stłumiony. Natomiast piątka kielichów jest też taką kartą, która mówi, żeby nie płakać nad rozlanym mlekiem. Czyli jeżeli dzisiaj coś się nie uda, okej, w tej talii ja widzę przesłanie, ruszę do przodu, kiedy czas będzie właściwy, więc najwyraźniej nie jest. Może nawet przeciwnie, może Wy uciekacie od tych uczuć, smutku, żalu. Pozwólcie sobie na to. Natomiast z piątką kielichów również nie utknijcie w marazmie, bo czasem to jest taka karta, która mówi, że my się lubimy użalać wręcz. I wtedy marnujemy energię, marnujemy potencjały. W tej talii tego nie widać, ale tu zawsze są przewrócone trzy kielichy. Coś się rozlało, ale dwa, które można jeszcze czymś napełnić. Więc nie traćmy czasu, napełniajmy te kielichy miłością, wybaczeniem i tak dalej. Ale dajcie sobie dzisiaj przestrzeń, dajcie sobie czas na to, żeby czuć ten smutek, jeżeli coś Was obciąża. Wiadomość od Waszej osoby. Tak naprawdę to Cię w ogóle nie znam. Lew na dziś. Wszystkiego dobrego dla osób, które dziś mają urodziny. Z siódemką mieczy ktoś Was może zaskoczyć prezentem, życzeniami lub niespodzianką. Natomiast siódemka mieczy jest taką kartą, która mówi, żeby jednak, <laughs> nieważne, że urodziny, ale proszę dzisiaj uważać na jakieś oszustwa czy na pomyłki. Bo w siódemce mieczy czasem jest tak, że nie wiem, idziemy do laboratorium, do lekarza, robimy sobie badania jakieś, nie wiem, morfologię z krwi, coś. Przychodzą nam wyniki i one są pomylone. Czyli to nie tak, że ktoś specjalnie nas chciał oszukać, tylko ktoś się pomylił, na przykład, nie wiem, jakiś błąd jednostki. A więc powtórzyć. Jeżeli diagnoza lekarska dzisiaj jakaś, powtórzyć. Za jakiś czas znowu się przyjrzeć, bo istnieje prawdopodobieństwo pomyłki dzisiaj, szczególnie w sprawach oficjalnych, urzędowych również, ale i kradzieży czy oszustwa również, więc na to też uważajcie. Więc karty proszę, aby dzisiaj naprawdę porządnie zająć się tym, co ma dla Was wartość, żeby tutaj żaden błąd się nie pojawił. Szczególnie jeżeli dzisiaj chodzi o sprawy urzędowe oficjalne, czyli podpisywanie umowy, rozwiązywanie, kupno, sprzedaż, jakiekolwiek urzędy. Bardzo proszę czytać, co podpisujecie. Ja zawsze o tym mówię, to jest ciekawe, bo ja zawsze o tym mówię. I ostatnio taka podekscytowana podpisałam umowę i nawet jej nie przeczytałam. Umowa 3 strony i przeczytałam ją dopiero w domu i mówię, wow, co ja podpisałam, nie? Jakby, rozumiecie? Więc proszę na to uważać. Dobra, wiadomość od Waszej osoby. W tamtym momencie nie obchodziło mnie to, nie dbałem o to. Tak? Albo w ogóle, nie wiem, na przykład kiedy byliście razem, to ta osoba po prostu podeszła sobie na luziaka, nie dbała o nic. Na tej zasadzie. I ma tego świadomość.
Ale może być też inaczej w tej karcie, że ktoś teraz się upomina i mówi, hej, zraniło mnie to, jakby nie podoba mi się to i wy mówicie, wow, ale czemu teraz mi to mówisz, nie wyglądało na to, żeby coś Ci przeszkadzało, a ta osoba no w tamtym momencie nie przeszkadzało, nie? Jakby nie obchodziło mnie to, a teraz boli. Może być i tak. Będziecie wiedzieć, bo myślicie o konkretnej osobie. Panna na dziś, król buław. Najprawdopodobniej relacja z jakimś mężczyzną w tle Wam się dziś rysuje najmocniej, z wpływem na Was. Natomiast król buław to także lew zodiakalny, zatem taka osoba po prostu może pojawić się w Waszym otoczeniu dziś, ale król buław, zobaczcie, co tu jest napisane. Odnoszę sukces we wszystkim, co robię. Czyli dzisiaj po Waszej stronie tak, wiara w swoje możliwości, pewność siebie, <clears throat> przepraszam. Król buław zachęca do przejęcia inicjatywy. To jest karta, która mówi wprowadzaj zmiany, wprowadzaj innowacje, wprowadzaj ulepszenia, rób to, co według Ciebie będzie najlepsze. Postaw siebie na pierwszym miejscu, inspirujesz innych, przewodzisz innym, inni za Tobą pójdą, czyli jeżeli Wy dzisiaj coś zaproponujecie, to najprawdopodobniej otrzymacie poparcie, jeżeli jakieś zmiany w działaniu. Odnosisz sukces we wszystkim, co robisz, zatem stawiaj sobie poprzeczkę wysoko, ale przede wszystkim, i słuchajcie, Wy bardzo często macie Wenus, Mars, gdzieś tam Merkury w Lwie, więc tutaj jakby dodaję Wam to tego powera. Przede wszystkim stawiaj na siebie i wprowadzaj ulepszenia w to, co robisz, bo to jest łamanie tradycji, wprowadzanie innowacji. No, a odniesiecie sukces we wszystkim, co robicie dziś. Może być też taka osoba w Waszym otoczeniu dziś, trygon ognia, lew szczególnie lub mężczyzna jakiś, która Was bardzo zainspiruje do działania. Pamiętajcie, w buławach to nie jest myślenie, to jest działanie, czyli mam pomysł i od razu realizuję. Jestem swoją własną inspiracją. Wiadomość od Waszej osoby. To rozstanie, opuszczenie Ciebie zabolało mnie także. Waga na dziś, pustelnik, panna zodiakalna może Wam się dzisiaj w energii rysować. Kurczę, teraz nie wiem, czy chyba wczoraj miałyście już tę kartę, nie? Ja bym powiedziała, że jeżeli ktoś czuje się osamotniony i ma wrażenie, że nie otaczają go inne osoby, najprawdopodobniej teraz tego potrzebujecie na poziomie podświadomym, bo potrzebujecie pobyć sami, żeby z powrotem odnaleźć siebie, podążać swoją własną ścieżką, pozwolić sobie na autentyczność, bez wpływu relacji, otoczenia, reklam i tak dalej. Pustelnik mówi o tym, że my musimy pobyć sami. My musimy na momencik się odizolować, żeby odzyskać swój głos, żeby zrozumieć, czego my pragniemy w tym świecie, w którą stronę to my podążamy. I czasem jest tak, że kiedy my sami sobie nie pozwalamy na to, żeby faktycznie gdzieś tam w pojedynkę być, żeby gdzieś tam odizolować się od innych osób na momencik, bo jesteśmy na przykład tak ekstrawertyczni, tak potrzebujemy stale ludzi, to wszechświat nam to załatwi, bo wielkie arkana bardzo często przychodzą nam z góry. Czyli z jakiegoś powodu stracą się osoby w Waszym otoczeniu. No może ktoś musi wyjechać, może tutaj, no nie, przeróżne sytuacje, nie? Może ktoś ma urlop i tak dalej. Wykorzystajcie mądrze ten czas, aby odnaleźć siebie, zrozumieć, czego potrzebujecie, gdzie jest Wasza droga. Tak jak powiedziałam, dla niektórych tutaj panna zodiakalna może się dziś rysować. Dzisiaj bardzo ważna jest autentyczność i lojalność wobec siebie.
Wiadomość od Waszej osoby. Czego ode mnie chciałeś, chciałaś? Skorpion na dziś, diabeł, ponownie ta karta się rysuje u Was, więc powiedziałabym, skorpiony, proszę zwrócić uwagę na stany zapalne w ciele, ale też pokazują mi się jakieś nałogi. One są przeróżne i nie jesteście wolni nadal od tego, jeżeli ciągle ta energia tutaj jest, bo pokazuje mi się, że możecie mieć tak zwane jakby strategię kopii, czyli jak sobie poradzić, no nie wiem, mam jakieś trudne emocje, uczucia, to zajmę głowę i nie wiem, na przykład będę stale grać w grę, albo będę ciągle biegać, albo pójdę w alkohol. No przeróżne sytuacje. Zatem dzisiaj należałoby zwrócić uwagę i z pełną świadomością robić czynności, które wykonujecie rutynowo. I zastanówcie się, co może być niezdrowe, a to może być nawet zdrowe, nie? Bo bieganie na przykład jest zdrowe. Ale dlaczego to robię? Wszystko, co jest pozorne, nawet pozornie dobre, piękne i cudowne w diable, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że pozornie intencje nie muszą być dobre, bo to wygląda kusząco i fantastycznie, ale jak zobaczymy, dlaczego się to dzieje, z jakiego powodu ja to robię lub czemu ktoś się zachowuje tak wobec mnie, to intencje nie są ok. Dla niektórych tutaj może być po prostu relacja z koziorożcem ciągle na pierwszym planie. Tutaj jest napisane, żeby uwalniać się od wszystkiego, co Was gdzieś tam trzyma w miejscu i nie pozwala Wam ruszyć dalej. Zobaczcie, że te więzy, które tutaj są, one nie są prawdziwe. To są uzależnienia, to jest chemia na przykład, nie? Niezdrowe relacje też się tutaj pojawiają. No, uwalniać się ze wszystkiego, co ciągnie Was energetycznie w dół. Wiadomość od Waszej osoby. Ciągle widzę Cię stojącego, stojącą tam. Och, komuś tutaj utkwiła jakaś sytuacja w głowie. Okej, strzelec na dziś. 7 buław. Strzelce... To jest Mars w lwie. No i teraz tak, ta karta bardzo często zachęca do tego, żeby być takim asertywnym, żeby nie ulegać otoczeniu, żeby trzymać się swoich wartości aktywnie, to tu jest napisane. Ta karta mówi, że my chcemy się bronić też przed głosem z otoczenia. To jest karta, która też pokazuje nam, że możemy mierzyć się dzisiaj z krytyką i z takim głosem niezgody, czyli ktoś nam może mówić, nie podoba mi się to, co robisz, nie podoba mi się, jak to robisz, czy no, nawet jacyś hejterzy internetowi mogą się tu rysować. Nie rezygnujcie jakby z tego, co jest dla Was istotne, dlatego, że jest krytyka, ale też ja wiem, że Wy bywacie uparci i z siódemką buław bardzo często u strzelca mi się pokazuje, staraj się wziąć rady z otoczenia pod uwagę. Nie musisz zmieniać swojego życia, ale jeżeli po raz któryś mierzysz się z jakimś głosem z otoczenia, że coś nie jest okej, To być może warto się zastanowić, bo czasem siódemka buław pokazuje, że my tak uparcie stoimy przy swoim, że nie widzimy nic innego i każdy głos nawet wsparcia z otoczenia odbieramy jako krytykę i automatycznie to skreślamy. Czasem w siódemce buław my już sami siebie przekonujemy do tego, co robimy. Więc krytyka konstruktywna nigdy nie jest zła, pamiętajcie o tym. Ale trzymajcie się swojej wartości, to jest ważne, no musimy być autentyczni wobec siebie. Wiadomość od Waszej osoby. Zastanawiam się, jak daleko by to zaszło. Okej, koziorożec na dziś. O, ale macie fajną energię dziś. Paź buław. Proszę zwrócić uwagę na osoby młodsze w Waszym otoczeniu, szczególnie dzieci. Możecie od nich nauczyć się beztroski, radości, spontaniczności. To jest karta, która też ogólnie mówi, że warto dzisiaj być spontanicznym, być tym radosnym dzieckiem, <laughs> które cieszy się, bo jest dzień i znowu może robić tyle rzeczy. Ja zawsze pazia buław tak widzę, słuchajcie, że jest lato. Ja to pamiętam jeszcze jako dzieciak, kiedy były wakacje i nie wiem, miałam 7 lat, 8 i się budziłam i że byłam taka szczęśliwa po prostu, że tyle rzeczy do zrobienia, ten dzień taki długi się wydawał, no tyle przygód. To jest ta energia pazia buław, zatem na tę radość sobie dzisiaj pozwólcie, no odnajdźcie to w sobie. Ale słuchajcie, jeżeli nie chodzi o takie rzeczy, to paź buław pokazuje, że dzisiaj mogą naprawdę fajne informacje do Was przychodzić, fajne wiadomości, dobre wiadomości. Paź buław, jakieś zaproszenia mogą się pojawiać. One mogą być spontaniczne, czyli chodź pójdziemy na rolki albo chodź pójdziemy na drinka, ale też takie poważniejsze, czyli zaręczyliśmy się, bierzemy ślub. No idą jakieś dobre wieści po prostu, ale to może być najzwyczajniej Wasz dobry nastrój i fajny, beztroski dzień. Także energia taka wakacyjna dla Was. Tutaj jest napisane, jestem otwarty na dobre wieści. Może dzisiaj też warto przekierować uwagę właśnie na to, co pozytywne. Wiadomość od Waszej osoby. Wybrałem najłatwiejszą drogę ucieczki, wyjścia. No, ktoś tu wie, że się po prostu wycofał w najlepszy i najłatwiejszy dla niego możliwy sposób. Wodnik na dziś, Królowa Denarów. Bardzo wartościowa kobieta się rysuje w Waszej energii dzisiaj. Relacja z koziorożcem również na pierwszy plan wychodzi. Relacja z matką lub żoną lub Wy kobiety jako matki czy żony. Karta Królowej Denarów. Mam wszystko, czego potrzebuję, żeby prosperować. Tutaj jakby powodzi się w materii, ale też trzeba potrafić wykorzystać to, co macie, bo Królowa Denarów, ona tak potrafi coś z niczego zrobić. Fantastycznie, fantastyczna energia, twórcza, ale w materii, w ziemi mocno osadzona. To jest karta, która mówi ceń siebie. Dzisiaj trzeba się wykazać też takim prosperowaniem bardzo dobrym w pieniądzu, czyli taka zaradność życiowa dzisiaj jest konieczna wokół tego, co robicie. Ja mam wrażenie, że przedsiębiorczość jest ważna i nie tylko taka, wiecie, w pracy czy finansowa, ale w ogóle życiowa przedsiębiorczość, zaradność. Ja zawsze, wiecie, jak widzę tę Królową Denarów, jak ja słyszę tę historię po prostu, Jak moi przodkowie opowiadali mi czasy wojny, nie? Że nie było co jeść i po prostu ta moja prababcia, ona tak no, strasznie dbała o to, że nie wiem, mieli tam tylko te ziemniaki, buraki, no wiecie, jakie czasy wojny, ona potrafiła z tego ten posiłek dla całej gromady dzieci zrobić. To jest ta przedsiębiorczość, to jest ta umiejętność prosperowania, więc dzisiaj warto taką zaradnością życiową się wykazać, bo ja zawsze widzę kobiety wojenne w czasie wojny. Polki były niesamowicie zaradne w czasie wojny i właśnie zawsze tak widzę królową denarów. No, ale nie macie trudnych czasów, słuchajcie, nie o to chodzi, po prostu tu jest naprawdę duża zaradność życiowa. Wiadomość od Waszej osoby. Skupiam się na Tobie zamiast na moim bólu. No, łatwiej jest przekierować uwagę na kogoś i żyje Twoim życiem bardziej, niż przyznać sobie, wow, coś mnie boli. To jest jakaś strategia, żeby po prostu unikać bólu, no. Okej. Rybki na dziś, as denarów. Fantastycznie. Może jakaś nowa propozycja współpracy, może jakiś prezent, może jakaś nagroda, może docenieni w pracy zostaniecie. No fajna energia, bo as denarów zawsze wnosi potencjał. Ja widzę asa denarów jako takie ziarno, czyli ktoś nam daje coś wartościowego, ale my musimy to zasiać i o to zadbać. Czyli na przykład propozycja pracy, fajnie, przyjmuję, ale muszę się przygotować. Na pewno, jeżeli tutaj poświęcicie trochę czasu i uwagi temu, to coś dobrego z tego wyrośnie. Tutaj zresztą jest napisane, jestem nagradzany za wszystko, co robię, więc to może być jakieś słowo docenienia lub podwyżka. Bardzo często tutaj w materii się to dzieje, tak? Ale to często jest no, komplement również. A z denarów myślę, że są możliwe małe wygrane dzisiaj. Nic wielkiego, ale warto jakieś losy sobie kupić. A z denarów, słuchajcie, to także informacja o tym, że być może Wy macie szansę dzisiaj kogoś uszczęśliwić, kogoś czymś obdarować, a zostanie Wam to wynagrodzone. Piękna, potencjalna, fantastyczna, nowa energia, bo z asem denarów zawsze przychodzi nowy powiew i poczucie, że możemy zmierzać na przykład zawodowo w nowym kierunku. Wiadomość od Waszej osoby. Nigdy nie chcę czuć tego ponownie. Nigdy nie chcę czuć się już w ten sposób ponownie. Dobrze, Wasze tak lub nie. Kryształ numer 1. Ametyst. Ach, z tym palcem masakra. Nie. Piątka denarów. Nie. Kryształ numer 2. Tak. Zdecydowanie tak. I kryształ numer 3. Ach, z dwójką mieczy, słuchajcie, wiem, że to ma być tak lub nie, ale tutaj nie wiadomo. Karty pokazują, że nie szukajcie podpowiedzi w kartach, bo wygląda, że musicie coś intuicyjnie wyczuć, nauczyć się też to robić, a dwójka mieczy mówi dokładnie nie wiem, nie wiem, nie powiem Ci, nie? Czyli tutaj nie ma odpowiedzi na Wasze pytanie, ale to się dzieje z jakiegoś powodu, to Wy macie gdzieś tam zaufać sobie, tak uważam. To tyle. Dzięki za wysłuchanie, miłego dnia, pozdrawiam.